Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie między przerwy palcowe i jeszcze dopchniemy buteleczkę. I zobaczcie, jaki piękny kwiatuszek szklany oddajemy do recyklingu. Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, sprzątając las. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, koniecznie dołącz do przygody i zasubskrybuj kanał. Moi drodzy, dzisiaj chcę sprawdzić, ile śmieci, ile butelek, puszek jest w miejscu, które wydaje się pozornie być bardzo zaśmiecone. To znaczy, jakby ma szansę być bardzo zaśmiecone, ponieważ jest bardzo blisko dużego węzła komunikacji miejskiej w Poznaniu. I to jest taki lasek, jak widzicie, taki zwyczajny mały lasek miejski, bym powiedział. I tutaj z moich obserwacji wynika, że przesiaduje bardzo dużo panów, którzy y, lubią sobie wypić różne napoje o różnych porach dnia, więc myślę, że może tutaj być sporo odpadów. Zobaczymy, jak nam pójdzie, zobaczymy, czy coś tu w ogóle ciekawego znajdziemy. No i proszę bardzo, nie trzeba daleko szukać. Zaczynamy nasze poszukiwania od klasyka. Są tu takie pozostałości właśnie tego typu, o którym mówiłem na początku. Można się spodziewać właśnie takich trunków, najmocniejszych jakie są na rynku. Niestety są też tutaj papiżaki. Nie zbieramy, ograniczamy się do tych niebiologicznych odpadów. Tak będzie najlepiej dla tego, który sprząta jednakowoż. Rycki Edam. To ciekawe, że coś takiego się tutaj znajduje. Tu już lepiej, bardziej prawdopodobny odpad tutaj. Tacka to do serka, ale tutaj... O, dzień dobry. Mamy to, czego szukaliśmy. Karta podarunkowa. Karta podarunkowa do Carrefoura z opakowaniem, czyli jakby świeżo wypakowana. Ciekawe, czy na niej coś jest. Ciągle mi się wydaje, że ktoś idzie, a to kosy cwaniaki. Poza tym, słuchajcie, ja uważam, że nawet na tak małym i terenie i w takim lasku wydawać by się mogło, no nie wiem, mniej dzikim, bo miejskim, tak, jest, jest mniej życia. To wcale nieprawda. Wystarczy się rozejrzeć dookoła, wystarczy się przyjrzeć temu, co tutaj jest. Wystarczy wiedzieć, co tu możemy spotkać, zarówno jeżeli chodzi o e, owady, zwierzęta, ptaki, e, jak i rośliny. I nagle to życie przed nami wybucha. Więc moim zdaniem to jest tylko kwestia wiedzy. Wiedzy i uważności, żeby dostrzec piękno natury i życie w każdym przyrodniczym zakątku. Niestety w każdym przyrodniczym zakątku jest też inna przyroda. Patrzcie to, myślałem, że tak głęboko osadzona butla.
W ziemi wbita. Ale nie, ściema. Szukam małpy. Szukam małpy. Najbardziej nie rozumiem czegoś takiego. To jest papierek po prostu po jakimś, po Prince Polo. Ktoś po prostu go wyrzucił. Eee, bo flaszki też to rozumiem. Ktoś jest w upojeniu alkoholowym, pach, instynktownie, znaczy impulsywnie, nie instynktownie, po prostu wyrzuca obok siebie. Ale taki papierek, który ktoś normalnie sobie podjada i nie może włożyć do kieszeni. Ale tu mamy bardzo ciekawą rzecz. Ktoś się pozbył wszystkich kasztanów, jakie miał, albo je zgubił. Zobaczcie, świeczka i to całkiem, yy, całkiem dobra świeczka po prostu, po prostu nie, yy, nie zużyta jeszcze. Knotek jest, proszę bardzo. Kurczę, chciałbym, żeby mi żadna taka nie umknęła. Ale tutaj to nie będzie takie łatwe w tych liściach. A najlepsze, że tu jest kosz. Tu jest kosz miejski. Trochę romperków jest, nie można mówić, ale generalnie śmieci leżą dookoła. Co jest przedziwne. Dzień dobry. To w ogóle jest ważne, słuchajcie, moim zdaniem, żeby mówić, yy, mówić o śmieciach, że to są nasze śmieci, te co my wyrzucamy, tak? No bo czyje one są? To my kupujemy te produkty, to my wybieramy te produkty i to my śmiecimy, więc to są nasze śmieci, tak? W taki sposób e, trzeba o tym e, mówić. Jeżeli wyrzucasz śmieci do lasu, jeżeli coś kupujesz, to to staje się twoim śmieciem. Twoim! Romperku, widziałem twoich kolegów e, w koszu na śmieci. Dlaczego zostałeś tutaj? Gnaj do nich, kochany. Lecisz. A i kolejna flaszka! Wiedziałem, że tu będzie kurcze zadyma. Świecisz się, zielona buteleczko. Dlaczego ktoś cię tu zostawił? Tego nie wiem i nigdy nie pojmę. Rezerwat małp tutaj jest. Zobaczcie, ile tego już jest. Zobaczcie, ile jest szklanych butli. Tu mam jeszcze y, pełen wór też szklanych szkła, szklanych butelek, y, małpek i tak dalej. No jestem ciekawy, jak to wszystko zapakuję, ile tego będzie, a wcale nie odszedłem daleko, słuchajcie, wcale nie odszedłem. Jestem cały czas, y, tak jak wam powiedziałem, w, no, w okolicy, w okolicy tej pętli tramwajowej.
Kierowniku, ale tu mnie się lekuchno stukło.
A propos takich właśnie panów, którzy sobie, e, że tak powiem, zbierają na alkohol i często korzystają z takich małpek. E, Ostatnio miałem taką sytuację z e, moim znajomym Piotrkiem. Pozdrawiam cię serdecznie, Piotrek. Byliśmy sobie na, na, na dworcu kolejowym, chcąc gdzieś wyjechać. Podszedł do nas facet, który chciał od nas pieniądze i pytał, czy mamy dorzucić na bilet.
E, czyli takie typo, typowe zagranie e, peronowe. E, powiedzieliśmy, że nie, a on jak gdyby nigdy nic zapytał, a blikiem? Dobra, słuchajcie, zrobiłem małe liczenie i w tym momencie mamy trzydzieści trzy szklane butelki. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Jak to śpiewał Freddie Mercury? Don't stop me now.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, ma ci settua gino d'amor.
Uuu, ale to jest znalezisko godne odnotowania tego klasyka nie wolno pominąć. Amarena brzoskwiniowa? Pierwsze widzę. Podobno pandemia się skończyła. Chociaż niekoniecznie tak swoją drogą, bo ja właśnie w zeszłym dwóch tygodniach, trzech temu byłem chory. Eee, no ale jakbyście nie mieli co zrobić z maseczkami, to zobaczcie. Tutaj się je znosi. Odkryłem to miejsce. trzydzieści dziewięć szklanych butelek jak na razie. I to jest przykład na to, że system kaucyjny w Polsce powinien zacząć działać. I teraz gdyby to wszystko, co tu mam załadowane, zwalić tu na środku tej polanki na kupę, to by było... Ojej, panie, jak można tak śmieć? Przecież to jest jakaś masakra. Totalna niezgoda na takie zachowanie. Oburzające, oburzające, nie znajduję innych słów. Proszę pana, ja tu codziennie przechodzę do pracy. Codziennie tu przychodzę do pracy i nie mogę na to patrzeć. Normalnie wybieram sobie inną drogę, tak bardzo nie mogę na to patrzeć. No a jak to jest porozrzucane po lesie, to nie, nie ma takich reakcji po prostu. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Jednak pięćdziesiąt. A to ci wynalazek pierwsze widzę. Lech Free Active Hydrate. Aktywne nawodnienie, mango cytryna. Okej, zero alkoholu, ale marka piwa robi napój, który nawadnia. Ciekawe. sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć. I czy będzie niechlubny wynik? Okrągły? Zaraz zobaczymy. No i nie wierzę. siedemdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt jeden. Moi drodzy, ostateczny wynik w butelkach po przejściu tego stosunkowo niewielkiego terenu To siedemdziesiąt jeden szklanych butli. siedemdziesiąt jeden szklanych butli to głównie butli po alkoholu. Słuchajcie, jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, jeżeli chcecie, żebym robił tego więcej, możecie to zrobić poprzez portal Buy Coffee tu, zapraszając mnie serdecznie na kawę. Link jest w opisie, jak zawsze, do każdego mojego filmu. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. A ja pokazuję Wam, jak wygląda w tym momencie nasz wózek. Mamy dwa szklane wory ze szkłem pełne, mamy wór pełny ze śmieciami zmieszanymi i jeden albo dwa worki z P E T, plastikami i puszkami. To jest puch, waga tego wszystkiego, wyświetlam ją Wam tutaj, Wy już wiecie, ja muszę dotrzeć do auta, po drodze być może jeszcze coś uda się zebrać. A ja Was serdecznie, moi drodzy, pozdrawiam, zostańcie ze mną, trzymajcie kciuki, żebym wytrwał do tysiąca worków i do zobaczenia następnym razem, tym lasem.